W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po raz pierwszy na deskach Teatru Wielkiego w Łodzi zaprezentowaliśmy Raj utracony Krzysztofa Pendereckiego. Dzieło monumentalne, w którym wystąpiło szesnastu solistów na scenie. Mieliśmy dwa chóry, chór dziecięco-młodzieżowy i chór Teatru Wielkiego w Łodzi oraz Orkiestra Teatru Wielkiego w Łodzi, nasi wspaniali tancerze.
dwadzieścia światłowodów połączyło nasze instytucje. W, jednym, w Teatrze Wielkim były kamery i ekipa, a w Szkole Filmowej był, była cała armia ludzi, która dbała o to, żeby w prawidłowy sposób zarejestrować cały spektakl. A potem, kiedy już kilkukrotnie nagraliśmy, przygotowaliśmy się do tego, żeby odpowiednio zarejestrować ten spektakl, dopiero rozpoczęła się postprodukcja, która też trwała kilka tygodni. Oprócz tego muszę tutaj powiedzieć, że bardzo dużo sił i środków zostało użytych do tego, żeby w odpowiedni sposób zarejestrować dźwięk w tym spektaklu. Więc nie tylko cztery K, nie tylko najlepsze na świecie kamery, ale również najlepsze na świecie mikrofony i technika nagraniowa.
Już za moment będziemy mogli cieszyć się z tej realizacji poprzez oglądanie płyty D V D, także płyty w formacie Blu-ray, także poprzez kanał YouTube Teatru Wielkiego w Łodzi, a w przyszłości poprzez portal Opera Vision, a także między innymi takie telewizje jak Arte T V, Mezzo T V, Medici T V. To wszystko oczywiście było możliwe dzięki sfinansowaniu całego projektu, między innymi poprzez Polską Fundację Narodową, ale także dzięki życzliwości naszych organizatorów, czyli organizatora głównego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego, ale także dzięki Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Raz jeszcze wszystkich serdecznie zapraszamy na premierę, a później na kolejne odtworzenia Raju Utraconego. Może tylko dodam, że premiera odbyła się podczas obchodów dziewięćdziesiątej rocznicy urodzin świętej pamięci Krzysztofa Pendereckiego, a premiera audiowizualna, światowa premiera Raju Utraconego odbędzie się w czwartą rocznicę śmierci profesora Pendereckiego. Serdecznie zapraszamy.